Jesteśmy przy tablicy z listą osób, które przeżyły i ofiar. I właśnie porównałem swoje nazwisko ze swojej karty pokładowej i niestety pasażer o nazwisku Gilbert niestety utonął. A Kasia?
Moja Hanora Hegarty też niestety jest wśród ofiar. Generalnie wygląda to tak, że w trzeciej klasie ocalonych jest sto osiemdziesiąt jeden, a pięćset dwadzieścia osiem ofiar. Te proporcje się odwracają przy pierwszej klasie. No niestety.
A czy największa zna- znacząca różnica jest pomiędzy klasą drugą a trzecią? sto sześćdziesiąt sześć i pięćset dwadzieścia osiem.
No ale pasażerów też było mniej tej drugiej klasy, nie? Ale cóż.
Zgadza się. Ale tak powiem, <clears throat> generalnie, tak powiem, scenariusz moim zdaniem ładny.
No jedna trzecia chyba przeżyła, dwie trzecie nie.
Ale pod kątem mówię, ale pod kątem samej wystawy i wręczania tych kart pokładowych
Tak, tak, to się człowiek wciąga w to.
to jest tak jakby scenariusz bardzo ładny. Dobra, koniec nagrania.